Witam wszystkich bardzo serdecznie, Samanta Karty Klasyczne. Dzisiaj zrobimy taki rozkład, a nawet trzy rozkłady. Co będzie dalej? Czyli to jest ogólnie zabawa intuicyjna, czyli też proszę tego nie brać tak dosłownie do serca. Tak, tutaj napisałam, karteczki oczywiście. Jedna grupa, druga grupa i trzecia grupa. I to będzie się tyczyło pierwszych 3 miesięcy, czyli ogólnie kwartału, tak? Czyli styczeń, luty, marzec. Zobaczymy, co dla kogo. Proszę sobie wybrać po prostu grupkę, albo intuicyjnie, albo nie wiem, może z numerologii, o, też może być. Więc ja tu też nie nagrywam na żywo, więc każdy sobie może przystopować i ogólnie sobie wybrać grupkę. Zaczynamy od grupki pierwszej. Tutaj drugą zostawiam i trzecią zostawiam w świętym spokoju, tak? Czyli tak to mniej więcej wygląda. Zaczynamy od grupki pierwszej, tak? Tak jak powiedziałam, nie brać sobie tego do serca. To jest ogólnie czwarta karta, czyli tak jakby rada, nie wiem, ostrzeżenie, przestroga, no i zobaczymy. Pierwsza grupka są podróże, czyli jakieś dalsze oddalenia, mogą to być zagraniczne na przykład, mogą to być oddalenia dalej w Polskę, no w zależności kto jak mieszka, prawda? Tutaj jest bardzo dobra energia związana z osobą, której ufacie, którą na przykład kochacie, czyli to może być mąż, partner, narzeczony, albo osoba, którą niedawno ktoś poznał, ale również darzycie taką osobę zaufaniem. No i tutaj jest też również super, ponieważ to jest też osoba taka sama, jeżeli chodzi o króla, czyli z drugiej strony kobieta, tak? Czyli partnerka, żona, mąż tutaj jest. Czyli to tak jakby było, wszystko wyglądało tak jakby związek, nie wiem, partnerstwo na przykład. Jeżeli chodzi o radę, jest tutaj odwrócone, więc ja tutaj to zostawię, aczkolwiek to też jest fajne, ponieważ odwrócona karta, czyli dziewiątka tref, oznacza, że odwrócenie się problemów, odwrócenie się zmartwień, nie wiem, wyzdrowienie, jeżeli ktoś choruje.
Ale to jest bardzo fajne, w ogóle fajny rozkład, czyli róbcie, zacznę tutaj od rady. Róbcie tutaj badania. Jeżeli ktoś ma problemy faktycznie ze zdrowiem, jeżeli ktoś jakieś problemy ma w związku na przykład, czy jakieś domowe, no kto nie ma, prawda? Czyli ogólnie to jest bardzo dobra energia. Jeżeli ktoś wybrał grupkę 1, jak najbardziej. Problemy w ciągu 3 miesięcy powinny się rozwiązać, no oczywiście, no nie same, tak? Czyli z pomocą waszą. Ale jeżeli chodzi o dalsze tutaj rozwiązanie tego wszystkiego, można liczyć na partnera, można liczyć na partnerkę, można liczyć na męża, na żonę. Czyli to jest bardzo dobry układ, jeżeli chodzi o związek, bardzo taki emocjonalny. Jeżeli chodzi o to, tak? Bo tutaj też może być kwestia finansowa, kwestia emocjonalna, kwestia zdrowotna na przykład. No to w zależności kto jak na to patrzy, prawda? <clears throat> Ale ogólnie wszystko jest w porządku. Jeżeli wasz partner, mąż, czy tam druga wasza połówka, tak? Coś przeskrobie, oczywiście będzie to próbowała ta osoba naprawić i to się jej uda. Tylko trzeba mieć do tego troszkę cierpliwości, na przykład podejścia do tego, na przykład. Troszkę tak na luzie to wszystko biorę, bo to jest taki ogólny rozkład, więc tutaj za bardzo aż nie tłumaczę tego wszystkiego. Aczkolwiek jeżeli tutaj będzie podróż jakaś właśnie, albo waszej drugiej połówki, zezwólcie na to. Bo to właśnie, to mogą być w sprawach, taka podróż może być w sprawach na przykład finansowych, możecie razem gdzieś się wybrać, to w zależności kto jak patrzy na to. Ale ogólnie jeżeli chodzi o grupkę 1, bardzo fajnie wygląda pierwszy kwartał bynajmniej. Tutaj możecie polegać na swojej drugiej połówce, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Jeżeli chodzi o podróż, równie dobrze może być jak najbardziej, powiedzmy, sympatyczna. No i tutaj jest odwrócenie się problemów, czyli działajcie, róbcie coś. No i fajnie, bardzo, bardzo, ta grupka 1 bardzo ładnie jest. No i jeżeli ktoś, o, dodał grupkę 1, żeby ktoś już widział, że ona jest zakończona.
I grupka 2. Zobaczymy, co tam w dwójce się pojawi. Jeżeli ktoś intuicyjnie wybrał grupkę drugą, tak jak mówię, zabawa intuicyjna, także tutaj nie za bardzo przywiązywać do tego uwagi. Ale tutaj jest bardzo dobra karta, jeżeli chodzi o miłość, o uczucia, stabilizacja, nowa miłość, zakochanie się. Także super. Są oczywiście podróże, niedalekie jakieś oddalenia. No ale jak najbardziej. No i karta pieniędzy, czyli ogólnie jakieś zyski, dobre inwestycje, dobra praca, nie wiem, zmiana pracy na lepsze, wygranie na loterii. No i oczywiście rada, nadzieja. Nadzieja, no to też ta karta też dużo mówi, więc tutaj też może być na przykład spotkanie ze znajomymi, ale bardziej takimi przyjaciółmi, nie takimi byle jakimi znajomymi, takie tylko na cześć, tylko taka osoba, która jest zaufana. No i co tutaj dalej powiedzieć? No same relatywy, tak? Takie bardzo dobra również grupka dla numeru 2. Czyli ogólnie, jeżeli chodzi o miłość, wspaniałe, tak? Stabilizacja, spokój, harmonia. Jeżeli chodzi w ogóle o podróże, no to właśnie, no tutaj też może być, że ktoś, kto poszukuje tej miłości, to mogą być w zasięgu ręki, czyli bo ta podróż, ona powiem tak, czyli to jest oddalenie mniej więcej do 30 km, czyli to nie jest jaka taka podróż wielka, czyli to można właśnie nazwać oddaleniem. I tam ktoś może właśnie miłość znaleźć, bo jeżeli pojedziecie na przykład do galerii handlowej, o, kupić sobie fajną bluzeczkę albo spodnie, tak? I tam poznacie kogoś. I to będzie od słowa do słowa, od zdania do zdania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeżeli chodzi o single, tak? Bo jeżeli chodzi o związki, no to jak najbardziej też równie dobrze może być właśnie jakieś takie fajne, romantyczne i gorące chwile. To też nie jest wykluczone, więc super fajnie, jak najbardziej, więc ogólnie grupka druga wspaniale, tak? Jeżeli chodzi również też o jakieś pieniądze, jeżeli ktoś pyta o jakieś pieniądze, o jakieś zyski, też taka grupka druga może mieć jakieś spotkania w celach finansowych na przykład. Czyli może być to spotkanie z kontrahentem, z potencjalnym klientem, przedsiębiorcą. No, równie dobrze to może być też kobieta, więc ja tak ogólnie mówię, tak proszę to by sobie też tak dosłownie nie brać tego do serca. Ale ogólnie tutaj też bardzo ładna grupka druga, czyli jeżeli chodzi o miłość, super. Spotkanie nowej miłości jak najbardziej. No i tutaj też pieniądze, tak? Czyli dobre inwestycje, dobre umowy. Jeżeli ktoś by chciał na przykład firmę jakąś założyć, własną działalność gospodarczą, jak najbardziej. Tutaj w 3 miesiącach wygląda to super. No i tutaj jest ta jakby rada, oczywiście jest ta nadzieja, jest ta osoba, której ufacie, czyli to może być przyjaciółka, może to być osoba na przykład z rodziny, nie? Na przykład. O. Także grupka numer 2 jak najbardziej finansowo, w miłości, super to wygląda. No i zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda w grupce numer 3. Nie chcę tutaj rozkładu po prostu zmienić. Jeżeli ktoś wybrał, no już tam chyba jestem w karcie tych pieniędzy, tak? Czyli tak, pierwsze jest osiągnięcie celu, czyli grupka numer 3 musi działać, żeby osiągnąć cel. Grupka numer 3 również ma dobre niespodzianki. No i co jeszcze? Spokój. Dom, wasza rodzina, spokój dla domu. No i jak najbardziej, super. Czyli to jest rada, szczęśliwe chwile, spotkania, dobry okres dla spraw sercowych. No to super. Ogólnie tutaj karty bardzo ładnie mi to poszło. Troszkę się martwiłam, że coś nie wyjdzie nie tak, coś, jakieś sprawy wyjdą takie no niefajne, ale jestem bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o grupkę numer 3, tak jak powiedziałam, osiągnięcie celu, niespodzianki dobre, no i oczywiście dom, rodzina dla Was będzie na pierwszym miejscu w pierwszym kwartale. No i tutaj rada, spędźcie więcej czasu z drugą połówką na przykład, spędźcie dużo czasu, jeżeli ktoś nie ma drugiej połówki, z przyjaciółmi, bo to jest też ważny aspekt tego, ponieważ właśnie przez znajomych, przez przyjaciół możecie kogoś poznać. Więc myślę, że tutaj <laughs> trzecia grupa również będzie Zadowolona, bo tutaj naprawdę złych kart nie ma, jak i na pierwszej, tak i na drugiej, tak i oczywiście na trzeciej. Ale ogólnie też rzecz biorąc, macie szansę również na przyszłość, czyli jeżeli macie jakieś plany związane z miłością, poznanie kogoś, poprawienie swoich relacji w miłości na przykład, to jest bardzo dobry czas. Bardzo dobry czas, macie na to 3 miesiące, to jest bardzo dużo, więc działajcie, działajcie jak najbardziej, bo no co wam więcej <laughs> powiem, aż mi słów zabrakło. Dobra, dalej jedziemy. Jeżeli chodzi o dalej, jeżeli niektóre osoby spod znaku nie wiadomo jakiego, ale spod numeru 3 wybrały sobie grupkę właśnie 3, nie wiem, planujecie ciążę, planujecie coś dla domu, no to super, to jest bardzo dobra informacja, ponieważ to są bardzo dobre informacje związane z domem, czyli niespodzianka dla domu. Tak jak powiedziałam, no tutaj przychodzi mi pierwsze co do głowy, ciąża, dziecko. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak wyszło po prostu. Więc działajcie, tak? Działajcie, tutaj próbujcie różnych na przykład metod, jeżeli ktoś ma problem. Ale to jest bardzo dobry znak. I to jest pozytywny znak, jak najbardziej. Także tutaj super, bardzo fajnie. Też jeżeli chodzi o spełnienie się marzeń, czyli dla dzieci na przykład, jeżeli ktoś już ma te dzieci, jakieś spełnienie marzeń jest, może gdzieś jakieś problemy były związane, no właśnie z tymi dziećmi, tak, bo to różnie bywa, tutaj kończą mnie za niedługo szkołę, no i co dalej? A, bo ja bym chciał to, czy ja bym chciała tamto, a nie pójdę na studia, a nie pójdę do tej szkoły, bo coś tam, coś tam. Jednak dacie radę. Dacie radę w tym pierwszym właśnie kwartale przekonać dziecko, żeby coś robiło. Albo na przykład, no nie wiem, no jeżeli chodzi również o takie młodsze dzieci, czyli przekonać takie dzieciaczki, popraw oceny, tak? Bo gdzieś tam dwuja jest, gdzieś tam trója jest, a ciebie stać na więcej. Także tutaj macie też szansę na to, by przekonać właśnie młodych ludzi do nauki, ponieważ no, każdy z nas wie, że nauka to potęga, tak? I nauka to klucz ogólnie do całego świata. Więc jeżeli my tego nie przekażemy, to nie przekażą inne osoby też nie. Więc tutaj grupka numer 3 będzie miała taką siłę właśnie, taki dar obdarowywania, przekazywania dobrych informacji. I to jest bardzo fajnie, bo No jestem powiem tak, jestem nawet zaskoczona, jakie to grupki ogólnie są i to są wszystko te trzy grupki takie bardzo, bardzo pozytywne, także tutaj super jest. Również można spodziewać się, jeżeli ktoś wybrał numer 3, jakieś właśnie niespodzianki od dzieciaczków, czyli no okej, no dobra, no zdarza się takie, teraz będzie dzień babci, dzień dziadka, nie? Ale jeżeli chodzi o tutaj kwartał, no to też możecie jakieś niespodzianki właśnie się spodziewać od dzieciaczków, ponieważ faktycznie mogą poprawić oceny, nie? No i tu będzie super. Albo przyjdzie, zrobi jakąś laurkę, jakiś prezent niewielki, od siebie zrobiony, tutaj dla rodziców na przykład, bez okazji. Na przykład, nie? No to to jest też bardzo fajne, więc ogólnie powiedziawszy, jeżeli chodzi tutaj o grupki 1 i 2 i 3, no to super. Jeżeli ktoś ogólnie wybrał jakąś grupkę, to wspaniale. Jeżeli też również chodzi o miłość, każda z grup ma szansę właśnie na to, by dokonać, nie wiem, jakiegoś cudu, jakiegoś przełomu, bo ja wiem, że tutaj na przykład na niektóre osoby na maila piszą, czy w komentarzach również piszą, tak, że w horoskopie miało być tak pięknie, a jest jak zwykle. No, nic się samo nie zmieni. Coś musimy robić, coś musimy pomóc, tak, zawsze szczęściu również musimy pomóc, tak? Także jeżeli nie pomożemy, to się nic nie zmieni samo. Więc jeżeli ktoś obojętny, którą grupkę wybrał, no to jestem bardzo, bardzo zadowolona, ponieważ karty klasyczne ogólnie, one nie są łaskawe. One przeważnie mówią prawdę. Wiem na swoim to przykładzie i oczywiście na przykładzie tym, którym kładę te karty. Prywatnie, nie pisząc maila, nie pisząc jakichś wiadomości, tylko spotykając się twarzą w twarz i kładę te karty, wiem, że to się sprawdza. Te karty, one nie są łaskawe. Więc jeżeli one tak pięknie się położyły w pierwszym kwartale dla wszystkich znaków zodiaku, dla wszystkich osób, to znaczy, że coś musi w tym być. Nie będę się dużo rozgadywać, bo jestem naprawdę zadowolona, podekscytowana, że tak pięknie karty się położyły w pierwszym kwartale. Więc zapraszam też również na inne filmiki. Życzę dużo, dużo powodzenia i oczywiście działajcie. Działajcie, róbcie coś, żeby było coraz lepiej. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!